Ale cicho jak makiem zasiał. No co tam zaglądasz do mojego pamiętnika? Nie możesz se kupić własnego? Nie stać mnie. Dam ci dziesięć zeta, jeśli zgadniesz, ile mam lat. Promocja. Dam ci aż dwadzieścia. Jeżeli będę miał na to ochotę. dziesięć. pięć. No ile? Pewnie trzy. Tak, zgadłeś. trzy. Ale obniżyliśmy ceny i dam ci trzy zeta. Ale to potem. Patrz, to moja ulubiona książka pod tytułem Koboś Puchatek. Lubię ją. Przecież mam trzy latka. Co się gapisz? Śmierdzi mi z ryja? A może się nie oczesałem i wyglądam jak oszołom? I jedno i drugie. Dzisiaj zębów nie myłem, a jak oszołom zawsze wyglądam, więc dlatego. Dawaj dwadzieścia zeta. Nie. Nie zasłużyłeś. Patrz w moje oczy. Jesteś śpiący. Zapadasz w sen. Co? Hipnoza na ciebie nie działa? Na innych działała. Masz nadprzyrodzoną moc. Nie. Po prostu ci się w oczy nie gapiłem. Ty gadzie. Przez ciebie oczy mnie bolą. Płacisz mi odszkodowanie. Czary mary. Haha. Żartowałem. Tak naprawdę nie dam ci dwadzieścia, ani dziesięć, ani trzy zeta. Dam ci pięćdziesiąt groszy. Tylko gdzie ten portfel? Ale mi się chce do toalety. Jo jo. Nudzi mi się. Chyba se puszczę muzyczkę, bo nie wytrzymam. A ci zaraz coś zrobię. Co? No to patrz. Fuck you. Ładny paloszek? Wspaniały. Ale patrz na moje bryłki. Głupie. Moje smorgle z nosa są ładniejsze. Serio? Kłamiesz. Ja wiem lepiej. Mój ryj jest piękniejszy. Chciałbyś.
Moje oczy są. Nie no, dopiero się rozkręcałem. Świnia. Głupek. Cymbał. Ale jestem głodny. Zadzwonię po pizzę. Ojej, jak daleko ten telefon. Okej, wstanę. Ale tylko dla pizzy. Halo? Pizza? Chcę zamówić dużą pizzę z pepperoni z pomidorem z szynką, no i oczywiście z ketchupem. Jak to? Za trzy godziny? Chyba was porąbało. Jesteście ekspresowa pizza. Co? Nie ten numer. Aha, to zamawiam. Okej. Dobra. No. Dawaj ta. Co? Sto złotych? Znowu was porąbało. Niech będzie. Zanim przyjadą, zjem konia z kopytami.